Jakie były takie największe problemy, wyzwania na początku rozwijania takiej firmy?
Powiem szczerze, że to się chyba troszeczkę zmieniło na gorsze, czyli wyzwania, mnie się wydaje, że były mniejsze niż obecnie, gdyby się chciało założyć firmę. Mimo tych wszystkich ułatwień, że można w jednym okienku zarejestrować firmę, to wiele jest innych przeszkód, między innymi takie no, formalno-prawne i księgowe rzeczy.
Hmm.
Dzisiaj no, przeciętny człowiek chyba sobie by nawet nie poradził, przeciętny człowiek z księgowością, natomiast wtedy ja prowadziłem tę księgowość w sensie tym, że pisałem faktury tam, prawda, i, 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 i wypełniałem szereg dokumentów i woziłem je osobiście do urzędów, do rozmaitych instytucji i to prowadzenie działalności było wtedy łatwiejsze, mi się wydaje, niż dzisiaj, gdy dysponujemy niby online przekazem i tak dalej, ale mnie się wydaje, że łatwiej było kiedyś prowadzić działalność w sensie formalno-prawnym.